W sercu starego Torunia, gdzie brukowane uliczki pachną świeżym chlebem z okolicznych piekarni, mieszkanie Marka Kowalskiego stało jak pomnik porządku w chaotycznym świecie. Każdy przedmiot miał swoje miejsce, każda minuta była zaplanowana, a każda decyzja opierała się na konkretnych danych. Jako analityk danych Marek wierzył w moc liczb i wykresów, które pozwalały mu przewidywać trendy i unikać niespodzianek. Tego wrześniowego poranka, jak zawsze punktualnie o sześć trzydzieści, Marek siedział przy swoim biurku, przeglądając arkusze kalkulacyjne z wczorajszymi danymi. Światło monitora odbijało się w jego okularach, gdy metodycznie sprawdzał każdą komórkę, każdą formułę. Obok niego na podłodze leżał Bartek, dostojny owczarek niemiecki, który od lat był nieodłącznym towarzyszem jego żony Zofii. Zofia była jego przeciwieństwem, artystyczną duszą, która poruszała się przez życie, kierowana intuicją i emocjami. Marek spojrzał na zegarek. siedem piętnaście. O tej porze Zofia zwykle schodziła na śniadanie, wypełniając dom zapachem świeżo parzonej kawy i dźwiękiem swojego delikatnego nucenia. Ale dziś było inaczej. Dom pozostawał cichy. Bartek, który zazwyczaj nie zwracał uwagi na poranne rutyny Marka, nagle podniósł głowę i spojrzał w kierunku schodów. Jego uszy drgnęły, a ciało napięło się w sposób, który Marek nauczył się zauważać w ciągu ostatnich tygodni. To było nowe zachowanie, które nie pasowało do uporządkowanego świata analityka. Zofia? Zawołał Marek, wstając od biurka. Odpowiedziała mu cisza. Bartek wstał i powoli ruszył w kierunku schodów, oglądając się na Marka, jakby chciał, żeby poszedł za nim. W jego oczach było coś niepokojącego, rodzaj wiedzy, której Marek nie potrafił zrozumieć ani skategoryzować w swoich precyzyjnych tabelach. Gdy wspinali się po schodach, Marek zauważył, że Bartek porusza się inaczej niż zwykle, bardziej ostrożnie, jakby każdy krok był dokładnie przemyślany. Zatrzymał się przed sypialnią i czekał, aż Marek otworzy drzwi. Zofia siedziała na brzegu łóżka, wpatrując się w okno. Jej długie, ciemne włosy opadały swobodnie na plecy, a poranna szarość nadawała jej twarzy niemal eterealny wygląd. Nie zareagowała, gdy weszli do pokoju. Wszystko w porządku? Zapytał Marek, starając się, by jego głos brzmiał normalnie, choć coś w atmosferze pokoju sprawiało, że czuł się nieswojo. Zofia powoli odwróciła głowę w jego stronę. Jej oczy, zazwyczaj pełne życia i radości, wydawały się zamglone, jakby patrzyła przez niego, widząc coś znacznie dalej. Tak, po prostu się zamyśliłam, Odpowiedziała z lekkim uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. Bartek natychmiast podszedł do niej i położył swój masywny łeb na jej kolanach. Zofia automatycznie zanurzyła palce w jego futrze, ale jej ruchy były inne niż zwykle. Wolniejsze, bardziej nieobecne. Pies nie spuszczał z niej wzroku, a jego oczy zdawały się zawierać głębokie zrozumienie czegoś, czego Marek jeszcze nie potrafił pojąć. Może powinnaś zostać dziś w domu, zasugerował Marek, próbując znaleźć logiczne rozwiązanie sytuacji, której nie rozumiał. Mogę zadzwonić do twojej galerii i... Nie, przerwała mu łagodnie Zofia, wstając. Wszystko jest w porządku, po prostu miałam dziwny sen. Zaraz się przygotuję i zejdę na dół. Marek kiwnął głową, choć coś w jego wnętrzu protestowało przeciwko tej pozornej normalności. Wychodząc z pokoju, zauważył, że Bartek nie ruszył się z miejsca. Pies pozostał przy Zofii. Jego postawa wyrażała czujność i oddanie wykraczające poza zwykłą więź między człowiekiem a zwierzęciem. Jeśli ta historia Cię zainteresowała, nie zapomnij subskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Kontynuujemy. Dni mijały, a Marek zaczął zauważać coraz więcej szczegółów, które nie pasowały do jego uporządkowanego świata. Zofia, zawsze pełna energii i kreatywności, coraz częściej spędzała wieczory w fotelu przy oknie, wpatrując się w przestrzeń z nieobecnym wyrazem twarzy. Jej szkicownik, zwykle wypełniony żywymi kolorami i dynamicznymi kształtami, pozostawał nietknięty na półce. Pewnego wieczoru, gdy Marek pracował nad szczególnie skomplikowanym projektem, usłyszał cichy płacz dobiegający z łazienki. Zatrzymał się przed drzwiami, jego dłoń zawisła nad klamką. Bartek już tam był, siedząc przy drzwiach z uszami stojącymi na baczność. Pies spojrzał na Marka w sposób, który wydawał się mówić: też to słyszysz? Też się martwisz? Zosiu, zapukał delikatnie. Wszystko w porządku? Szum wody ustał, a po chwili drzwi się otworzyły. Zofia stała przed nim z mokrą twarzą, ale uśmiechnięta. Tak, kochanie, po prostu był ciężki dzień w galerii. Wiesz, jak to jest z klientami. Ale Marek wiedział, że to nieprawda. Tego dnia Zofia nie była w galerii. Wzięła dzień wolny, twierdząc, że musi załatwić kilka spraw. Nie pytał, gdzie była, ufał jej bezgranicznie. Teraz jednak, widząc jej załzawione oczy i drżące dłonie, żałował swojej powściągliwości.
Bartek wszedł między nich i delikatnie popchnął Zofię w kierunku sypialni. Jego zachowanie było tak celowe, tak opiekuńcze, że Marek poczuł ukłucie zazdrości. Pies wiedział coś, czego on nie potrafił dostrzec i to uczucie bezradności zaczęło go przytłaczać. Tej nocy, gdy Zofia wreszcie zasnęła, Marek otworzył jej laptop. Nigdy wcześniej tego nie robił. Szanował jej prywatność. Ale strach był silniejszy niż zasady. W historii przeglądarki znalazł serię wyszukiwań, które sprawiły, że jego serce zamarło. Niewyjaśnione zmęczenie, nocne poty, utrata apetytu. Czy psy wyczuwają choroby? Spojrzał na Bartka, który leżał przy łóżku Zofii, nie spuszczając z niej wzroku nawet na moment. Czy to możliwe, że pies próbował im coś przekazać przez cały ten czas? Marek przypomniał sobie wszystkie dziwne zachowania Bartka w ostatnich tygodniach, jak nie odstępował Zofii na krok, jak kładł głowę na jej kolanach dokładnie w tych miejscach, gdzie później skarżyła się na ból, jak wył cicho w nocy, zawsze o tej samej godzinie. Następnego ranka Marek obudził się wcześniej niż zwykle. Znalazł Zofię w kuchni, przygotowującą śniadanie z wyraźnym wysiłkiem. Jej ruchy były powolne, niepewne. Bartek krążył wokół niej jak cień, gotowy w każdej chwili ją podeprzeć. Może powinniśmy pójść do lekarza, zasugerował Marek, starając się, by jego głos brzmiał normalnie. Na zwykłe badania kontrolne? Zofia zamarła na moment, jej dłoń zawisła nad kubkiem z kawą. Po jej twarzy przemknął cień strachu. Tak szybko, że gdyby Marek nie obserwował jej tak uważnie, mógłby go przeoczyć. Może masz rację, odpowiedziała cicho, nie patrząc mu w oczy. Może najwyższy czas. Bartek podszedł do niej i delikatnie trącił nosem jej dłoń, jakby chciał dodać jej odwagi. W jego oczach Marek dostrzegł mieszankę smutku i determinacji. To był moment, w którym zrozumiał, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo. W poczekalni przychodni Marek obserwował, jak Zofia nerwowo przegląda stary magazyn medyczny. Jej palce drżały lekko, przewracając strony. W domu Bartek długo nie chciał ich wypuścić. Stał w drzwiach, wydając ciche, płaczliwe dźwięki. To było nowe zachowanie, które sprawiło, że Markowi ścisnęło się serce. Pani Zofia Kowalska? Głos pielęgniarki przerwał ciszę. Marek poczuł, jak żona ściska jego dłoń mocniej. Wstali razem, ale przy drzwiach gabinetu Zofia zatrzymała się. Wolałabym wejść sama, Powiedziała cicho, nie patrząc mu w oczy. Zanim zdążył zaprotestować, zniknęła za drzwiami. Czekając, Marek próbował skupić się na czymkolwiek. Czytał es em esy służbowe, przeglądał wykresy na tablecie, ale jego myśli ciągle wracały do dziwnego zachowania Bartka ostatniej nocy. Pies siedział przy ich łóżku, wpatrując się w Zofię z intensywnością, która sprawiała, że Marek nie mógł zasnąć. Około trzeciej nad ranem Bartek zaczął cicho wyć, dokładnie w momencie, gdy Zofia zaczęła niespokojnie się wiercić przez sen. Drzwi gabinetu otworzyły się, wyrywając go z zamyślenia. Zofia wyglądała blado, ale spokojna. W jej ręku ściskała skierowanie na badania. To tylko rutynowa kontrola, powiedziała, próbując się uśmiechnąć. Ale Marek znał ją zbyt dobrze. W jej głosie brzmiał strach. W drodze powrotnej zatrzymali się w parku. Zofia usiadła na ławce, wpatrując się w jesienne liście wirujące na wietrze. Pamiętasz nasz pierwszy spacer tutaj? Zapytała nagle. Bartek był wtedy szczeniakiem, bał się każdego większego liścia. Marek pamiętał. To było siedem lat temu, krótko po tym, jak się poznali. Zofia była wtedy pełna życia, jej śmiech rozbrzmiewał w parku, gdy Bartek próbował złapać spadające liście. Teraz wydawała się tak krucha, jakby sama mogła odpłynąć z jesiennym wiatrem. Wiesz, kontynuowała Zofia, ostatnio mam dziwne sny. Zawsze ten sam. Jestem w lesie, którego nie znam, ale który wydaje się dziwnie znajomy. Bartek jest tam ze mną, prowadzi mnie gdzieś, ale nigdy nie docieram do celu. Budzę się zawsze w tym samym momencie, czując metaliczny zapach. Marek chciał odpowiedzieć, że to tylko sen, że nie ma się czym martwić, ale słowa uwięzły mu w gardle. Przypomniał sobie, jak Bartek w ostatnich tygodniach spędzał długie godziny, wpatrując się w okno sypialni, jakby widział coś, czego oni nie mogli dostrzec. W domu zastali Bartka siedzącego przy drzwiach. Na ich widok podszedł prosto do Zofii i delikatnie chwycił rękaw jej płaszcza, prowadząc ją do salonu. Tam, na stoliku, leżał stary album ze zdjęciami, który Marek nie pamiętał, żeby wyciągali. Był otwarty na fotografii, której nie rozpoznawał. Oni troje na tle gęstego lasu. Skąd to się tu wzięło? Zapytał Marek, podnosząc album. Nie pamiętam tego zdjęcia. Zofia nachyliła się, by lepiej się przyjrzeć. Jej twarz zbladła jeszcze bardziej. Ja też nie pamiętam, ale ten las, on wygląda dokładnie jak ten z moich snów. Bartek zaskomlał cicho. Jego oczy nie opuszczały Zofii ani na moment. W pokoju zapadła cisza, przerywana tylko tykaniem zegara na ścianie. Marek spojrzał na godzinę. Było dokładnie trzy siedemnaście. W kolejnych dniach Marek zaczął dostrzegać wzory, których wcześniej nie widział.
Jako analityk danych zawsze szukał logicznych połączeń, ale teraz układanka, która się przed nim odsłaniała, wykraczała poza wszelką logikę. Zainstalował w sypialni małą kamerę, próbując zrozumieć, co tak fascynuje Bartka w nocnych godzinach. Przeglądając nagrania, zauważył coś niepokojącego. Każdej nocy, dokładnie o trzeciej siedemnaście, obraz zacinał się na kilka sekund. W tym samym momencie Zofia zwykle zaczynała się niespokojnie poruszać przez sen, a Bartek rozpoczynał swój cichy lament. To nie mógł być przypadek. Zofia tymczasem zaczęła obsesyjnie rysować. Jej szkicownik wypełniał się dziwnymi symbolami i krajobrazami. Zawsze ten sam las, ta sama polana, te same tajemnicze znaki na drzewach. Nie wiem, skąd to się bierze, mówiła, gdy pytał. Po prostu czuję, że muszę to narysować. Pewnego popołudnia, gdy Zofia odpoczywała, Marek zdecydował się przeanalizować jej rysunki. Rozłożył je wszystkie na podłodze w swoim gabinecie, szukając jakiegoś wzoru, który jego analityczny umysł mógłby zrozumieć. Bartek siedział obok. Jego inteligentne oczy przemieszczały się między rysunkami a twarzą Marka, jakby chciał mu coś przekazać. Co ty widzisz, Bartek? Zapytał cicho Marek, czując się nieco głupio, że rozmawia z psem. Co próbujesz nam powiedzieć? Nagle jego wzrok padł na jeden ze szkiców, szczegółowy rysunek polany z charakterystycznym układem drzew i dziwnym, spiralnym wzorem na ziemi. Coś w tym widoku wydawało mu się znajome. Otworzył laptop i zaczął przeszukiwać mapy okolic Torunia. Po godzinie znalazł to, czego szukał. Starą ścieżkę turystyczną, która została zamknięta kilka lat temu. Bartek, powiedział, pokazując psu ekran, znasz to miejsce? Reakcja psa była natychmiastowa. Poderwał się na równe łapy, jego ogon zaczął energicznie machać, a z gardła wydobył się cichy skowyt. To było pierwsze tak żywiołowe zachowanie Bartka od wielu tygodni. Marek spojrzał na zegarek. Było jeszcze kilka godzin do zmroku. Zofia spała głęboko po ostatniej wizycie u lekarza. Podjął decyzję. Musiał sprawdzić to miejsce. Zapiął Bartkowi smycz i zostawił krótką notatkę dla żony. Droga przez las była trudniejsza niż się spodziewał. Ścieżka, nieużywana od lat, prawie zniknęła pod warstwą opadłych liści. Ale Bartek zdawał się dokładnie wiedzieć, dokąd idą. Ciągnął go pewnie przez gęstwinę, czasami zatrzymując się i oglądając, jakby chciał się upewnić, że Marek nadąża. Po czterdziestu minutach marszu dotarli na polanę. Marek zamarł. Miejsce wyglądało dokładnie tak, jak na rysunkach Zofii.
Te same charakterystyczne drzewa, ten sam układ kamieni, nawet ten sam dziwny wzór na ziemi, teraz ledwo widoczny pod mchem i liśćmi. Bartek podszedł do środka polany i zaczął węszyć w konkretnym miejscu. Marek dołączył do niego, czując, jak jego serce przyspiesza. W ziemi było coś zakopane. Metalowa puszka, mocno skorodowana przez czas i wilgoć. Drżącymi rękami otworzył ją. Wewnątrz znajdował się stary notatnik, jego kartki pożółkłe i posklejane od wilgoci. Na pierwszej stronie widniało imię Zofia Kowalska i data sprzed ośmiu lat, rok przed tym, jak się poznali. Marek otworzył notatnik i poczuł, jak świat wokół niego zaczyna wirować. Kartki były wypełnione tymi samymi symbolami, które Zofia rysowała teraz w swoim szkicowniku. Marek wrócił do domu, ściskając w dłoni znaleziony notatnik. Bartek biegł przed nim, jakby chciał jak najszybciej dotrzeć do Zofii. Gdy weszli do domu, zastali ją w salonie otoczoną nowymi rysunkami. Na ich widok podniosła głowę, a jej oczy rozszerzyły się na widok zabłoconego notatnika w rękach męża. Znalazłeś to na polanie, powiedziała. Nie było to pytanie. To... Jej głos był cichy, ale pewny, jakby część niej zawsze wiedziała, że ten moment nadejdzie. Zosiu. Marek usiadł obok niej, ostrożnie kładąc notatnik na stole. Co to wszystko znaczy? Te symbole, ten las. Dlaczego nie pamiętasz tego miejsca? Zofia dotknęła okładki notatnika drżącymi palcami. Ostatnio mam przebłyski, fragmenty wspomnień, które nie mają sensu. W snach widzę siebie młodszą, siedzącą na tej polanie. Rysuję te same symbole, ale nie rozumiem ich znaczenia. To jakby, jakby część mnie została tam pozostawiona. Bartek podszedł do niej i położył głowę na jej kolanach, wydając cichy, kojący dźwięk. Zofia zanurzyła palce w jego futrze, szukając w tym geście otuchy. Pamiętam tylko, że zawsze interesowałam się starymi legendami, miejscową historią, kontynuowała. Szczególnie fascynowały mnie opowieści o miejscach mocy, o starych szlakach energetycznych, ale wszystko, co wydarzyło się na tej polanie, to jak pusta strona w książce. Marek otworzył notatnik. Pierwsze strony były wypełnione szczegółowymi notatkami o lokalnych legendach, mapami energetycznych ścieżek, szkicami miejsc mocy. Im dalej, tym więcej pojawiało się tych samych symboli, które Zofia rysowała teraz. Te symbole, powiedział Marek, wskazując na jeden z nich, pojawiają się w twoich obecnych rysunkach w dokładnie tej samej kolejności. To niemożliwe, wyszeptała Zofia, ale jej dłonie zacisnęły się na futrze Bartka.
Jak mogłabym rysować coś, czego nie pamiętam? Może twoje ciało pamięta, odpowiedział Marek, przypominając sobie wszystkie dziwne zachowania Bartka. Może są rzeczy, których nie da się wyjaśnić danymi i wykresami. Zofia wstała nagle, podchodząc do okna. Zapadał zmrok, a pierwsze gwiazdy zaczynały pojawiać się na niebie. Ostatnio, gdy byłam w szpitalu na badaniach, zaczęła cicho, lekarz powiedział coś dziwnego. Zapytał, czy kiedykolwiek miałam wypadek lub straciłam przytomność na dłuższy czas. A ja nie mogłam sobie przypomnieć. Bartek podszedł do niej, stając między nią a oknem, jak robił to często w ostatnich tygodniach. Jego oczy były skupione na jej twarzy z intensywnością, która sprawiała, że Marek poczuł dreszcz. Jest coś jeszcze, kontynuowała Zofia, nie odrywając wzroku od psa. Bartek, on był ze mną wtedy osiem lat temu. Był jeszcze szczeniakiem. I wydaje mi się, wydaje mi się, że on jest jedynym, który naprawdę wie, co się wtedy wydarzyło. W tym momencie zegar na ścianie wybił trzy siedemnaście. Bartek odwrócił się gwałtownie w stronę okna, jego sierść zjeżyła się na karku. Na zewnątrz, nad lasem, pojawiła się dziwna, błękitna poświata. Zofia zadrżała, jej oczy rozszerzyły się ze zrozumieniem. To nie choroba sprawia, że czuję się słaba, wyszeptała. To polana, ona mnie wzywa. Muszę tam wrócić. Muszę dokończyć to, co zaczęłam osiem lat temu. O świcie następnego dnia Marek, Zofia i Bartek stali na skraju polany. Pierwsze promienie słońca przebijały się przez mgłę, nadając miejscu niemal mistyczny wygląd. Bartek, który prowadził ich przez las, zatrzymał się dokładnie w tym samym miejscu, gdzie poprzedniego dnia Marek znalazł notatnik. Zofia wyglądała inaczej niż w ostatnich tygodniach. Jej twarz promieniała spokojem i determinacją. W ręku trzymała swój stary notatnik i nowy szkicownik. To tutaj, powiedziała cicho. Teraz pamiętam. Powoli podeszła do środka polany, a Bartek nie odstępował jej na krok. Marek obserwował, jak jego żona klęka na ziemi i delikatnie dotyka mchu pokrywającego dziwny, spiralny wzór. Pod jej palcami, ku jego zdumieniu, ziemia zaczęła delikatnie pulsować błękitnym światłem. Osiem lat temu, zaczęła Zofia, nie odrywając dłoni od ziemi, odkryłam, że to miejsce jest jednym z pradawnych punktów mocy. Studiowałam lokalne legendy, szukałam śladów starej wiedzy. Bartek był ze mną od początku. To on przyprowadził mnie tu po raz pierwszy. Marek patrzył, jak błękitne światło powoli rozchodzi się po polanie, tworząc delikatną sieć połączeń między kamieniami. Co się stało tamtego dnia? Zapytał, czując, że wreszcie poznają prawdę. Próbowałam coś zrozumieć, coś bardzo starego i potężnego, kontynuowała Zofia.
Ale nie byłam gotowa. Energia tego miejsca była zbyt silna. Bartek, on to wiedział, próbował mnie ostrzec. A kiedy straciłam przytomność, został ze mną, chronił mnie, dopóki nie odzyskałam świadomości. Pies zaskomlał cicho, potwierdzając jej słowa. Jego oczy błyszczały w dziwnym świetle, które teraz otaczało ich trojgę. Ale straciłam pamięć o tym miejscu, mówiła dalej Zofia. Moje ciało jednak pamiętało. I teraz, gdy choroba zaczęła mnie osłabiać, ta energia zaczęła mnie wzywać z powrotem. Bartek wiedział. On zawsze wiedział. Marek patrzył z niedowierzaniem, jak jego żona wyjmuje z kieszeni kredy i zaczyna rysować na ziemi te same symbole, które wypełniały jej szkicownik. Każdy znak, który kreśliła, zaczynał świecić delikatnym, ciepłym światłem. To nie jest zwykła choroba, powiedziała Zofia, kończąc ostatni symbol. To miejsce próbowało mi coś przekazać. Próbowało dokończyć to, co zaczęłam osiem lat temu. Gdy ostatni symbol został narysowany, cała polana rozbłysła intensywnym, ale łagodnym światłem. Marek poczuł ciepło, rozchodzące się po całym ciele. Bartek stał przy Zofii. Jego sylwetka wydawała się promienieć w tym niezwykłym blasku. Teraz rozumiem, wyszeptała Zofia, a jej głos brzmiał silniej niż kiedykolwiek w ostatnich miesiącach. To miejsce nie próbowało mi zaszkodzić. Ono próbowało mnie uzdrowić. Światło powoli zaczęło przygasać, pozostawiając po sobie uczucie głębokiego spokoju. Zofia wstała, a jej ruchy były pewne i pełne energii. Bartek patrzył na nią z czymś, co można było nazwać tylko dumą. Marek podszedł do żony i objął ją. Jak się czujesz? Zapytał, choć znał już odpowiedź. Widział ją w jej oczach, w jej postawie, w sposobie, w jaki się uśmiechała. Czuję się całkowita, odpowiedziała. Jakbym wreszcie znalazła brakującą część siebie. Bartek zaszczekał radośnie, po raz pierwszy od wielu tygodni. Jego misja została wypełniona. Doprowadził Zofię z powrotem do miejsca, które mogło ją uzdrowić. Do prawdy, która czekała cierpliwie przez osiem lat. Gdy wracali do domu, pierwsze promienie słońca w pełni oświetlały już las. Zofia szła pewnym krokiem, trzymając w jednej ręce stary notatnik, w drugiej dłoń Marka. Bartek biegł przed nimi, co chwila oglądając się i machając ogonem, jakby chciał się upewnić, że nadal za nim idą. Drogę do domu wypełniały plany. Zofia mówiła o studiowaniu starych legend, o dokumentowaniu miejsc mocy, o pomaganiu innym w odnajdywaniu ich własnych ścieżek do uzdrowienia. Marek słuchał, zdając sobie sprawę, że jego świat liczb i wykresów właśnie poszerzył się o wymiar, którego istnienia nigdy wcześniej nie podejrzewał. A Bartek? Bartek po prostu był wierny, mądry i szczęśliwy, że jego ludzie wreszcie zrozumieli to, co on wiedział od początku. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Marka, Zofii i wiernego Bartka poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnie wzruszającymi opowieściami. Znajdziecie ją klikając w link po lewej stronie. Jeśli historia was zainteresowała, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić kciuka w górę. Codziennie przynosimy wam nowe, wyjątkowe historie, które pokazują magię codziennego życia. Podzielcie się w komentarzach swoimi przemyśleniami. Czy wy też macie podobne doświadczenia ze swoimi czworonożnymi przyjaciółmi? Czekamy na wasze historie.